Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam dziesięć ciekawostek o pszczołach. Mam nadzieję, że się Wam spodoba ten odcinek. Jeśli faktycznie tak będzie lub też nie, to skomentujcie ten filmik, żebym wiedział, jakie są Wasze reakcje. A jeśli jeszcze nie obserwujecie mojego kanału, to zapraszam do rozpoczęcia, żeby być bieżąco z nowościami. Zapraszam do oglądania. Ciekawostka numer jeden. Zapylanie. Wiedziałeś o tym, że około jedna trzecia spożywanego jedzenia jest wynikiem zapylania przez pszczoły miodne? Ciekawostka numer dwa. Komunikacja. Pszczoły miodne potrafią ze sobą rozmawiać. Robią to za pomocą tańca. Ciekawostka numer trzy. Prędkość. Pszczoły miodne podczas lotu lecą z prędkością około dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. W tym czasie ich skrzydła uderzają aż dwieście razy na sekundę. Ciekawostka numer cztery. Kto znosi jaja? Królowa pszczół żyje do pięciu lat i jest jedyną pszczołą w ulu, która składa jaja. Znosi do dwóch i pół tysiąca jaj dziennie. Ciekawostka numer pięć. Dym. Kiedy pszczelarz chce zebrać miód, korzysta z dymu w celu uspokojenia pszczół. Tą samą metodę wykorzystuje, kiedy przenosi miód. Ciekawostka numer sześć. Sen. Pszczoły miodne w przeciwieństwie do ludzi nie potrzebują snu. One w ogóle nie śpią. Zamiast tego, chcąc odpocząć i zaoszczędzić energię na następny dzień, spędzają noc nieruchomo. Ciekawostka numer siedem. Żądło. Miałeś kiedyś tak, że kiedy pszczoła cię użądliła lub byłeś świadkiem takiej sytuacji, to ta pszczoła zaraz padła na ziemię? Jest to normalne u niektórych gatunków pszczół. Żądło jest w pewnym sensie hakiem łączącym brzuch z resztą jej ciała. Kiedy więc pszczoła zaatakuje, to straci część podtrzymującą ciało w jednym kawałku, co następnie prowadzi do jej śmierci. Ciekawostka numer osiem. Lek. Jad pszczół ma swoje zastosowanie w medycynie. Działa leczniczo na zapalenie stawów i wysokie ciśnienie krwi. Ciekawostka numer dziewięć. Produkcja. Jeden ul jest w stanie wyprodukować od trzydziestu do sześćdziesięciu kilogramów miodu rocznie. Ciekawostka numer dziesięć. Pszczoły znikają. W ciągu ostatnich kilku lat pszczół jest coraz mniej na świecie, a powód takiego stanu rzeczy jest nadal nieznany. W niektórych krajach zniknęło nawet dziewięćdziesiąt procent pszczół.